Hejka! Znajduję się na lotnisku, akurat w Hanowerze, słuchajcie, w Niemczech. I mam dla Was taki filmik z lotniska o moich tipach, o moich pomysłach i rozwiązaniach, jakie stosujemy na lotnisku, żeby bezpiecznie, komfortowo, wygodnie i nie za drogo, słuchajcie, na takim lotnisku się poruszać, latać, nie wiem, chociażby nie wydawać dodatkowych pieniędzy na kupowanie wody, która jest bardzo droga, ale przecież wiadomo, że przez odprawę nie można jej przenieść, także w tym filmiku Wam wszystko pokażę, słuchajcie. I tak zapraszam Was bardzo serdecznie. To ja, zobaczcie, tak wyglądam. Zawsze ubieram się, słuchajcie, bardzo, bardzo wygodnie. Czekajcie, mi się bluzka zawinęła i się jakaś buła tu robi. Także pod spodem mam zwykły, luźny t-shirt i zawsze mam ze sobą nerkę, w której mam właśnie, słuchajcie, potrzebne dokumenty i takie rzeczy, które chcę mieć przy sobie i też do których mam bardzo łatwy dostęp. Plama. No, do komórki zawsze mam właśnie coś, co mi wisi ogólnie na szyi, słuchajcie, bo też wtedy ta komórka mi tutaj zwisa i po prostu jeżeli robię zdjęcia, nagrywam, jest to dla mnie o wiele bardziej wygodne. Boże, jak ja wyglądam, słuchajcie. Jeżeli chodzi o wygląd, no to właśnie mam tylko taki delikatny podkład i po prostu szminkę. Nie maluję nigdy oczu, słuchajcie, no bo mi bardzo często łzawią od przewiewu i po prostu, żeby nie wyglądać w tej podróży jak jakiś zombie, no to słuchajcie, nie robię tego makijażu jako tako. Mam tabletki na uspokojenie, mam właśnie dla mojej córki różne rzeczy. O, i tak by się to właśnie prezentowało. Bluza bez kurtki, słuchajcie, nigdy nie biorę kurtkę, mam małą kamizelkę, taką puchową, w sensie ona jest... Ona jest, słuchajcie, bardzo mała, jak ją się zwinie, ale jest fajna, bo jest cieplutka, więc też na podróż zawsze biorę po prostu tylko kamizelkę, bo wiadomo, częściej jesteście w... Boże, myślałam, że ktoś tu jest. Halo? Mówię, ja tak gadam na cały głos, myślałam, że ktoś tu jest. Także tak by to wyglądało. No i tą kamizelkę wtedy noszę, słuchajcie, i cieplutką bluzę z kapturem, w razie W jakby zawiało, bo też nie mam ze sobą czapki. I tak to się wszystko, słuchajcie, prezentuje. Także zapraszam.
Tak jak Wam mówiłam, przez odprawę nie przejdziecie z wodą, ale potem na tej strefie bezcłowej spokojnie możecie tą pustą butelkę, a bo Wam nie powiedziałam, weźcie ze sobą pustą butelkę na przejście przez pierwszą kontrolę, a potem po prostu możecie sobie ją napełnić. Akurat w Niemczech jest to dozwolone.
Zawsze mam takie właśnie jakieś ekstra pudełeczka, w których trzymam dokumenty, jakieś e, ważne rzeczy. Jest to po prostu dla mnie wygodniejsze i wiem, że jak mam to opakowanie, to też mam ze sobą wszystkie dokumenty. Zawsze mam jakieś gumy, słuchajcie, do samolotu, żeby nie zapchało uszu.
Paliłem trochę strobo, ale możliwe, że mm, nie, to nie jest pieprz.
E, także lubię być po prostu w ten sposób przygotowana.
Mm, możliwe, że może ktoś nożem kroił najpierw chili, a później sałatę pokroił, nie umiejąc.
Nie lubię, jak jakieś rzeczy latają mi luzem w torbie. Powoduje to u mnie stres. Zawsze też właśnie biorę sobie jakieś takie batoniki na podróż, bo człowiek ma ochotę na coś słodkiego i najlepiej, żeby to były właśnie proteinowe. Mam też w plecaku, w podręcznym bagażu zawsze jakieś chusteczki, słuchajcie, wiadomo, jakieś y, owocki, mam bułeczkę, ładowarkę, słuchajcie, gdyby y, się wyładował <clears throat> telefon. Mam też jakieś puste worki zawsze też, y, czy to na śmieci, czy to jak się coś wysypie, zawsze też. Tu mam Melanii takie uszka na gdyby wiało, też mam słuchawki właśnie do samolotu, także tak się cały mój plecak prezentuje. Tu już mi skacze trochę ciśnienie, słuchajcie, tętno, bo się stresuję, więc pora na tableteczki, żeby po prostu jakoś ten lot przeżyć, bo jak już nie wiem, czy mówiłam, czy nie mówiłam, ale jest to dla mnie bardzo stresujące wydarzenie. Te tabletki są bardzo fajne, bo też są przystosowane dla dzieci. W samolocie zawsze gdzieś tak w połowie idę do toalety, słuchajcie, się trochę odświeżyć. Mam bardzo suchą skórę wokół ust, na powiekach, więc po prostu troszeczkę sobie to zniweluję. I też właśnie w plecaku mam zawsze jakiś właśnie taki puder, żeby sobie troszeczkę tam poprawić wygląd tej skóry. Zawsze ten puder mam już z lustereczkiem, też jest to bardzo wygodne i z gąbeczką, nic więcej nie muszę brać. Mam też zawsze jakiś taki odświeżacz, słuchajcie, tu mój ulubiony taki deo. Oczywiście coś do ust, do nawilżania ust, bo w samolocie bardzo szybko się przesuszają. Mam też oczywiście e, krople do nosa, z racji tego, że zapychają mi się bardzo uszy, zawsze mam problemy z zatokami. To jest to w ogóle bardzo fajny spray do nosa w Rossmannie, dostępny za euro dziewiętnaście bodajże. I jest bardzo dobry, bardzo dobrze udrażnia, nawilża i odpycha, więc zawsze w czasie lotu sobie pryskam. Mam też słuchaweczki oczywiście, to głównie dla Melanii, żeby mogła sobie po prostu coś na telefonie robić. I mam też taką podręczną, słuchajcie, saszetę z takimi mini lekarstwami. Tu akurat mam, e, jak to się nazywa? Omegę. E, tutaj mam jeszcze jeden pędzelek i słuchajcie, mam tabletki na wymioty. Też zawsze biorę ze względu na Melanię, nigdy nie wiadomo. W samolocie też zawsze macie, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, na każdym, nie na każdym, tylko na jednym z trzech stanowisk zawsze jest papierek na wymioty.
Po starcie, jak już y, dostaniemy sygnał od stewardesy, że można się odpiąć, słuchajcie, zdejmujemy sobie zawsze buciki, żeby było nam wygodniej. Mm, są zwolennicy i przeciwnicy tej metody, ale ja akurat lubię. Niektórzy nawet kapcie mają. Y, Melania bierze ze sobą zawsze jakieś maskotki, zabawki i przekąski.
Niektórzy mają podręczny misiu, takie jak ty masz.
Throughout the flight. Cabin crew immediately.
Wish you a Merry Christmas.
SunExpress ailesi olarak yeni yılın size ve sevdiklerinize sağlık, mutluluk.
Co za gówno.